Hej, otwieramy kalendarz adwentowy, dzień 18. Dziś się mega spieszę, bo jadę zaraz do Warszawy, także zrobimy to, musimy to zrobić mega na sprint. Herbata na dzisiaj to jest malinowe love. Wygląda tak, ale niestety nie zdążę jej już ani zrobić, ani wypić, także umówmy się tak, że jutro zrobię dwie herbaty. Tą i tą, co będzie jutro. I dalej. 18. Doceńmy w ogóle to, że ja nagrywam, chociaż się mega spieszę, mam nadzieję, że mi nie ucieknie pociąg, dobra, nieważne. I tutaj mamy kinderki. 18 w kalendarzu z Linda. Coś takiego większego, ale mamy tą pralinkę. Super. Lecimy <laughs> bibio, przepraszam. Obstawiam batonika, to będzie chyba... <gasps> O, taki batonik. Patrzcie, jaki to jest, wygląda mega zdrowo. I z orzechami, w ogóle wezmę go sobie chyba do pociągu na drogę, to sobie go zjem. Proszę bardzo, Catrice. Numerek 18 jest największy. Uuu, chyba maseczka do ust, na usta. Wygląda tak. I na koniec mamy Nyxa 18. Proszę bardzo. Tak wygląda. Obstawiam, że też matowa. Tak, w takim kolorze.